Witajcie, moi drodzy. Dziś chciałem porozmawiać z wami o waszym życiu. O tym, że wasze życie naprawdę może być lepsze. Bez względu na to, w jakiej sytuacji się teraz znajdujecie. Czy jesteście w trudnym, toksycznym związku? Czy może już jesteście po takim trudnym, toksycznym związku? A może czujecie się samotni? A może niby wszystko jest ok, ale jednak czujecie pustkę i brak życiowej satysfakcji? To nie ma znaczenia, gdzie w tym momencie jesteście, jak to wasze życie wygląda, ale ważne jest to, że to życie może się odmienić i to wy jesteście za to odpowiedzialni. Bo jeżeli czujesz się w tym momencie nieszczęśliwy czy nieszczęśliwa, jeżeli czujesz, że żyjesz poniżej swoich możliwości, poniżej swoich oczekiwań, poniżej swoich talentów, poniżej swoich aspiracji, to nie ma się co dziwić, że w twoim życiu pojawia się taka pustka, brak poczucia sensu i szukanie, ciągłe szukanie takiej własnej drogi. Nie ma się co dziwić, że w takiej sytuacji czegoś po prostu ci brakuje. I wiele osób nie wie nawet, czego szukają. Po prostu czują jakąś pustkę, jakiś brak poczucia satysfakcji i nie wiedzą, kręcą się często w kółko i nie wiedzą, jak odzyskać to swoje życie. Ten swój dawny uśmiech. Wiele osób, które przychodzi do mnie na konsultacje, właśnie mówi o tym, że kiedyś jakoś tak potrafili cieszyć się życiem. Kiedyś mieli ten uśmiech. Kiedyś pewne rzeczy ich bawiły, pewne rzeczy naprawdę ich cieszyły. Mieli życiową satysfakcję i to gdzieś się ulotniło, gdzieś to wszystko zniknęło. I czy mogą to odzyskać? I ja dziś chciałem wam powiedzieć wprost, że oczywiście nie tylko możecie to odzyskać, ale możecie swoje życie przebudować i nadać mu zupełnie inny sens. Sprawić, żeby to życie dla was było wartościowe. Nie musicie wracać do tego, co było. Oczywiście możecie w wielu sytuacjach to zrobić, natomiast w każdym momencie, nawet najgorszego życiowego zakrętu, można zmienić to swoje życie. I dziś podpowiem wam 5 takich pierwszych kroków, które możecie wykonać, które często wykonują moi klienci, którzy właśnie znaleźli się na takim życiowym zakręcie i pomagam im w przejściu tych 5 kroków. Dlatego o tych 5 krokach też wam powiem, żebyście sami zastanowili się, jak te kroki wcielić w swoje własne życie, w swoją codzienność, w tym momencie, w którym właśnie się znajdujecie, w związku, bez związku, w satysfakcjonującej pracy, która przestała być tak satysfakcjonująca, albo w pracy, która nigdy was nie cieszyła, a w tym momencie sprawiła, że jeszcze mocniej się w tym wypaliliście. A więc bez względu na to, gdzie jesteście, te kroki pomału mogą wam pomóc nadawać sens własnemu życiu, nadawać sens własnym marzeniom, własnym aspiracjom i własnym dążeniom do tego, żeby w tym życiu było szczęście. Natomiast kluczowa sprawa jest taka, czy potraficie się przyznać do tego, że chcecie być szczęśliwi.
Bo wiele osób nie potrafi tego powiedzieć wprost. Wydaje im się, że nie zasługują na szczęście. I zastanów się tak szczerze przed obejrzeniem tej dalszej części tego materiału, czy ty wierzysz w to, że możesz być szczęśliwy, że możesz być szczęśliwa? Czy czujesz, że naprawdę na to zasługujesz? Odpowiedź może wydawać się oczywista, natomiast znam tak wiele przypadków osób, które nie mają tak oczywistej odpowiedzi. I kiedy naprawdę szczerze się nad tym zastanowią, czują, że sami sobie nie dają prawa do tego, żeby być szczęśliwi. I dlatego warto od tego zacząć. Czy ja sam, czy sama daję sobie prawo do szczęścia? A może uważam, że zrobiłem, czy zrobiłam coś takiego w życiu, że to już powoduje, że nigdy nie mogę być szczęśliwa. Że rozpadł się jakiś mój związek i dlatego każdy następny już nigdy nie będzie tak szczęśliwy. Zastanówcie się, bo to jest pierwszy krok, o którym chcę wam powiedzieć. Musisz uwierzyć, że zmiana jest możliwa, ale żeby uwierzyć, musisz w pewien sposób zrozumieć sama siebie, swoją sytuację, swoje wartości, swoje przekonania. Bo często to my mamy tak wiele takich przekonań, które są trochę jak taka kula u nogi, która trzyma nas w tym konkretnym miejscu w naszym życiu i niby czasami nam się wydaje, że chcemy coś zmienić w życiu. Natomiast mamy tak wiele negatywnych przekonań, które trzymają nas w miejscu, jak ta kula u nogi, jak ten zaciągnięty hamulec ręczny. A więc pierwszy krok to jest taka wiara. Wiara w to, że zmiana jest możliwa, że twoje życie może być bardziej szczęśliwe, że możesz odczuwać w nim większą satysfakcję, bo kluczowe jest twoje nastawienie, twój mindset, twoje oprogramowanie, które masz w głowie. I wiele takich rzeczy znajdziesz w tym oprogramowaniu, które jest wadliwe, które w tym momencie trzeba zastąpić innymi przekonaniami. Bo ty nie możesz sobie wmawiać, że jest źle i że zawsze już tak będzie. Nie możesz sobie wmawiać, że coś się wydarzyło w twoim życiu i to przekreśliło twoje szanse na szczęście. Jeżeli chcesz pracować nad swoim mindsetem, to pierwsza sprawa, którą musisz zrobić i z czym musisz się zmierzyć, to jest przejęcie pełnej odpowiedzialności za swoje własne życie. Nie możesz zrzucać tej odpowiedzialności na inne osoby. Oczywiście te osoby mogły sprawić, że znalazłeś się czy znalazłaś się na życiowym zakręcie, ale to ty przejmujesz odpowiedzialność za to, w którym momencie tego życia jesteś i możesz z tego życiowego zakrętu się wydostać. Bardzo często liczymy na to, że ktoś pojawi się w naszym życiu i to życie nam odmieni. Ale to nie jest właściwa droga. Właściwa droga to jest pełne przejęcie odpowiedzialności za swoją życiową sytuację i wprowadzanie swoich własnych zmian. Ale żeby to zrobić, najpierw trzeba uwierzyć. I często będzie to taki kredyt zaufania do samego siebie, że zmiana jest możliwa. Bo wiele osób na początku tej drogi już wątpi, już mają pewne obawy i wątpliwości, że zmiana jednak nie będzie trwała, będzie zbyt trudna. Natomiast zmiana mindsetu, zmiana tego wewnętrznego oprogramowania w twojej głowie, zmiana tego, w co ty wierzysz, co uważasz, że zasługujesz na to, w co wierzysz, że na to nie zasługujesz, to wszystko zaczyna się właśnie od tej chwili, jak tego słuchasz i kiedy pomyślisz sobie, czy w ogóle w twoim życiu jest przestrzeń na zmianę. Bo to jest bardzo ważne. Jeżeli ty wiesz, że jest taka przestrzeń, to wykorzystasz każdy czas, którym dysponujesz. Możesz go mieć naprawdę mało, ale wykorzystasz ten czas, żeby coś w życiu odmienić. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która dalej szuka winnych, nie chce przejąć odpowiedzialności, ma różne wygodne wymówki, to tak naprawdę oszukujesz samą siebie czy samego siebie, że chcesz coś zmienić. Bo pamiętaj, że zmiana w życiu, taka poprawa swojego życia, zyskanie szczęścia w tym życiu jest możliwa poprzez twoje świadome działanie, twoje świadome wybory i twoje zmiany w zachowaniu. I to wymaga czasu, wymaga też cierpliwości. Natomiast to wszystko jest możliwe i zaczyna się w momencie, kiedy twierdzisz, że okej, znajduję się w trudnej życiowej sytuacji, czyli akceptujesz swoją rzeczywistość, wiesz, że jest źle i nie oszukujesz siebie, że to samo się naprawi, że to ktoś inny sprawił, że jesteś w takim miejscu i to ktoś inny musi cię z tego wydostać. Nie, po prostu akceptujesz swoją sytuację, jest źle, ale to nie znaczy, że już zawsze tak musi być i to jest moment, w którym ty musisz uwierzyć, że zmiana jest możliwa. To jest pierwszy kluczowy krok, dlatego tak dużo czasu poświęciłem na niego, ponieważ z moimi klientami bardzo często pracuję nad ich przekonaniami, które są taką blokadą dla nich. Bo jeżeli ty nie wierzysz w swoją zmianę i może ktoś ci pomógł takie myśli i takie wątpliwości rozpędzić w twojej głowie, że ciągle tych wątpliwości jest coraz więcej, no to pierwsze, co musisz zrobić, to pozbyć się tych wątpliwości. Dać sobie taki kredyt zaufania, że warto dążyć do zmiany i że ta zmiana naprawdę jest możliwa. I tu przechodzimy do drugiego kroku, do drugiej techniki, którą możesz wykorzystać tak na start, bo kiedy już zaufasz, że zmiana jest możliwa, to w drugim kroku musisz zaakceptować, że zmiana zaczyna się od bardzo małych rzeczy i wymaga wielu kroków, a więc wymaga cierpliwości i wymaga czasu. I nie można zmienić swojego życia przez jeden dzień, jedną noc, jedną wizytę u terapeuty czy psychologa. Takie szybkie rozwiązania To jest tylko iluzja. Iluzja dzisiejszego świata. Bo jeżeli ktoś obiecuje ci, że schudniesz 10 kg w 7 dni, to tak naprawdę to nie działa. To są tylko magiczne pigułki, iluzja, którą ktoś próbuje ci sprzedać. Zmiana wymaga czasu, bo twoje życie składa się z różnych zachowań, zachowania stają się nawykami i nawyki powstają pomalutku, ale też pomalutku musimy je zmieniać. Jeżeli nie czujesz się szczęśliwy czy szczęśliwa, to znaczy, że w twoim życiu jest bardzo wiele takich małych, drobnych nawyków, które składają się w taką jedną całość i które sprawiają, że jesteś właśnie w tym momencie swojego życia, bo masz tak wiele nawyków, które sprawiają, że jesteś nieszczęśliwa. I zmiana nawyków wymaga treningu, wymaga czasu, wymaga świadomego podejścia, bo to nigdy nie dzieje się samo. I dodatkowo, żeby stare, złe nawyki, które sprawiają, że jesteś nieszczęśliwa, zamienić na nowe, które są bardziej pozytywne, korzystne, które sprawiają, że będziesz szczęśliwa, to też wymaga czasu. I wiele osób się tego boi. Natomiast zamiast się tego bać, trzeba zobaczyć, jak wiele korzyści jest z tego, że zmiana jest powolna, że potrzebujesz małych kroków. Ponieważ jeżeli ty wypracujesz już nowe nawyki, to nie jest też tak, że zmiana będzie krótkotrwała. Jeżeli długo walczysz o tą zmianę, trenujesz nowe nawyki, to nawet jeżeli zdarzy ci się wpadka, jakiś słabszy dzień, czy słabszy okres w życiu, to ty dzięki temu, że masz nowe nawyki wypracowane kawałek po kawałku, to masz pewność, że ta zmiana będzie trwała. Że ona nie zmieni się też w jeden dzień, w którym będziesz miała jakiś powrót do dawnych słabości. Ta nowa zmiana, wypracowana kawałek po kawałku, nowymi nawykami, tym całym procesem treningu, będzie bardzo trwała i nawet jeżeli jakaś trudna, toksyczna osoba pojawi się w twoim życiu, będzie jej trudno też odebrać to, co sobie wypracujesz. A więc to, że zmiana zaczyna się małymi krokami, wymaga czasu i cierpliwości, dla niektórych osób może być przerażające. Natomiast dla ciebie może być to forma takiego dodatkowego czynnika motywacyjnego, bo jeżeli kawałek po kawałku wypracujesz sobie nowe nawyki, nowe zachowania, to nikt ci tego tak szybko nie odbierze. I ty sama sobie, czy sam sobie tego nie odbierzesz, nawet jeżeli popełnisz kilka błędów. A więc ten drugi krok, zaakceptuj to, że zmiana zaczyna się od małych kroków, małych rzeczy, wymaga czasu i cierpliwości. To jest kolejna kluczowa sprawa, którą trzeba wziąć sobie do serca. I teraz przechodzimy do trzeciej, bardzo ważnej części, czyli do oceny takich trzech podstawowych filarów Twojego życia. Wielu moich klientów, z którymi pracuję nad taką życiową zmianą, To są osoby, które muszą wykonać ćwiczenie, w których oceniają na takiej skali od 0 do 10 takie trzy podstawowe filary swojego życia. I chcę zachęcić również Ciebie do tej oceny. Zastanów się, ile punktów sobie przyznasz od 0 do 10. Czym więcej tych punktów, tym lepiej. To znaczy, że lepiej radzisz sobie w tym obszarze. I jakie są to trzy obszary? Pierwszy obszar to jest ruch. Ile masz takiego spontanicznego ruchu? Ile uprawiasz sportu? Jak dbasz w kontekście takiego ruchu o swoje ciało? Zastanów się nad tym. To jest filar pierwszy. Druga sprawa, co wrzucasz do swojego brzucha, czyli odżywianie. Jak się odżywiasz? Zwracasz na to uwagę, czy zupełnie się tym nie przejmujesz? I trzecia sprawa, jak wygląda twój sen? Czy śpisz wystarczającą ilość godzin? Czy ten sen jest dobrej jakości? Czy masz problemy ze spaniem? Jak oceniasz te trzy filary? Ruch, odżywianie, sen. Masz do zdobycia 30 punktów, od 0 do 10 każda kategoria, więc 30 punktów. A jak ty wypadasz? Ile tych punktów zbierasz? I zastanów się, czy chcesz przejąć pełną odpowiedzialność za swoje życie, bo jeżeli tak, chcesz dokonać takiej zmiany, no to już masz kilka wskazówek, jak możesz to zrobić. Przejęcie pełnej odpowiedzialności za swoje życie to wybranie jednego z tych filarów i dokonanie jakiejś małej, drobnej zmiany, która w dłuższej perspektywie pomoże ci zwiększyć ilość punktów. I powiedzmy, co możesz zrobić już dziś, żeby poprawić ruch, odżywianie, sen? Co możesz zrobić? Wybierz sobie jeden obszar. Zastanów się, który z tych obszarów jest najłatwiejszy dla ciebie do zmiany. Wielu moich klientów potrzebuje szybkiego sukcesu, żeby zdobyć w sobie taką większą motywację, taką odwagę do działania. I dlatego ja mówię często, wybierz sobie najłatwiejszy z filarów. Możliwe, że masz takie problemy ze zdrowiem fizycznym, że trudno będzie ci uprawiać regularnie sport. A więc zacznij od zmiany odżywiania. Ale też jest inna bardzo ważna sprawa. Czasami zaczęcie od czegoś, co jest najłatwiejsze do zmiany, też nie jest możliwe. Bo są takie sytuacje, w których masz obszar, który krzyczy wręcz do ciebie o pomoc. Mam klientów, którzy chcieliby zacząć się więcej ruszać, lepiej się odżywiać, ale uświadamiają sobie, że od wielu miesięcy, a nawet lat, bardzo źle śpią. I już są w tak dramatycznej sytuacji, jeżeli chodzi o sen, że tak naprawdę i ruch, i odżywianie w tym momencie będziemy stopniowo wprowadzać, bo to też będzie wpływać na ich sen. Natomiast oni naprawdę muszą zająć się tym swoim snem w pierwszej kolejności, bo kiedy są niewyspani, są przemęczeni, są sfrustrowani, zestresowani, to wszystko wpływa na ich codzienne decyzje i muszą wybrać ten obszar. Więc jeżeli taka czerwona lampka ci się zapala, że jeden z tych obszarów jest na takim bardzo kiepskim poziomie, to musisz nim się zająć w pierwszej kolejności, choćby to było najtrudniejsze zadanie, ponieważ są takie obszary, które tak mocno przyciągają naszą uwagę, że bez zmiany w tym obszarze nic innego się nie zmieni. A więc zadbaj o te trzy filary. Oceń je, bo często z tą oceną mamy problem. Zmierzyć się z prawdą, jak wygląda moje życie pod kątem ruchu, odżywiania i snu. Często moi klienci uzyskują bardzo niskie rezultaty, a jednocześnie mają ogromne aspiracje. Natomiast jeżeli nie dbasz o swoje ciało, nie dbasz o swoje paliwo, czyli o odżywianie, nie dbasz o swój sen, czyli oczyszczenie swojej głowy, odpoczęcie w takiej dobrej jakości, to te duże aspiracje, duże plany trzeba troszeczkę przesunąć w czasie. Trzeba zadbać o siebie tu i teraz, a nie żyć tylko własnymi wyjątkowymi marzeniami, które i tak się nie zrealizują, bo ty nie masz siły, nie masz paliwa, nie masz zdrowia fizycznego, psychicznego, żeby te cele zrealizować i musisz się zmierzyć z tym, co jest tu i teraz, co jest teraz twoim problemem. I tutaj bardzo naturalnie przechodzimy do czwartej techniki, czwartego kroku, który warto zrobić w kontekście odzyskiwania swojego życia, nadawania mu sensu, nadawania mu kierunku i czerpania z niego takiej życiowej satysfakcji. I czwarty punkt to jest takie wyzwanie dla ciebie. Przestań uciekać od doświadczeń własnego życia. Zacznij to życie doświadczać. Poczuj taką potęgę uważności, bo my mamy ogromny problem z tym, że szukamy chwilowych, szybkich ucieczek. I każdy, kto jest nieszczęśliwy, naprawdę każdy, kto jest nieszczęśliwy, zaczyna korzystać z jakiegoś szybko dostępnego, ale negatywnego sposobu ucieczki od własnych emocji, od własnego życia, od własnych myśli. I oczywiście mogą być to nałogi, może być to alkohol, bardzo częsta sytuacja, ale mogą być to też różne kompulsywne zachowania. Może uciekasz w zakupy, może uciekasz w objadanie się, a może są to takie bardzo szybkie przyjemności. Może jest to nałogowe oglądanie seriali albo portale randkowe. Wielu moich klientów ucieka od swojego życia właśnie w portale randkowe. To są osoby, które cały czas nałogowo szukają nowego partnera, nowej partnerki, są w jakimś związku, są nieszczęśliwe, szukają kolejnego, w kolejnym też są nieszczęśliwe i ciągle uciekają. Ciągle mają taką wizję w sobie, że ta kolejna osoba będzie idealna i zmieni ich życie. I nigdy to się nie dzieje. Utknęli w takiej pętli ciągłego poznawania nowych osób, odrzucania tamtych osób, wyniszczania poprzez taką formę działania samych siebie, swojej psychiki, swojego nastawienia i te osoby często unieszczęśliwiają siebie, ale też unieszczęśliwiają inne osoby. A więc zastanów się, w co ty w tym momencie w życiu uciekasz. W co uciekasz od swoich emocji, od swoich myśli, w co uciekasz od swojego własnego życia. Bo pamiętaj, że aby zmienić swoje życie, trzeba najpierw je w pełni odczuć. Musisz poznać, jak smakuje to twoje życie. Bez żadnych zagłuszaczy, bez tych wzmacniaczy smaku.
Trzeba odczuć, jak naprawdę smakuje Twoje życie. Trzeba spojrzeć w oczy swoim lękom. Nagrałem na ten temat materiał, który jest trudny, dlatego nie jest przez tak wiele osób oglądany jak inne materiały. Ale jeżeli chcesz zmienić swoje życie, musisz spojrzeć w oczy swoim lękom, dlatego do tamtego materiału również Cię zachęcam, mimo tego, że naprawdę jest on trudny. Trzeba doświadczyć swojego życia, poczuć się tak naprawdę, bez uciekania w nałogi, w kompulsywne zachowania, w szybkie przyjemności, w tą szybko dostępną dopaminę, której mamy pełno w dzisiejszym świecie. Trzeba odczuć to w życie, zanurzyć się w nim i zdać sobie sprawę z tego, w jakiej my sytuacji naprawdę się znajdujemy. Tutaj pomagają często praktyki uważności. Teraz o nich nie będę mówił, nagram osobny materiał na temat praktyk uważności, które mogą w tym pomóc, ale chodzi o to, że nam jest trudno żyć w tu i teraz. My ciągle żyjemy albo w przyszłości, albo w przeszłości. Uciekamy do przyszłości, bo mamy złudną nadzieję, że wszystko samo się odmieni, że ktoś pojawi się w naszym życiu i wszystko zmieni, że to los nam zmieni to życie. Uciekamy w przyszłość, marzymy o przyszłości, która jest nierealna, bo jest tylko i wyłącznie ucieczką. Też wiele osób ucieka do przeszłości, czyli rozpamiętywanie, obwinianie innych osób, obwinianie samego siebie, wspominanie szczęśliwych chwil, które były 10 lat temu, a teraz w tym momencie nawet nie dostrzegasz, że twój związek się rozsypuje. To są właśnie te osoby, które żyją ciągle w swojej przeszłości, bo jest bezpieczna, zamknięta, albo żyją w przyszłości, bo jest taka niepewna, ale też właśnie przez tą niepewność mają wiele możliwości. A tu i teraz jest właśnie twoje życie, ten najtrudniejszy moment, w którym ty albo przejmiesz odpowiedzialność, albo uciekniesz. I dlatego w czwartym kroku zachęcam cię do praktykowania uważności, uważności w swoim życiu, czyli do doświadczania tego życia i zdawania sobie sprawy z tego, jak naprawdę moje życie wygląda. Kiedy pozbędę się tej szybkiej dopaminy, kiedy pozbędę się tych wszystkich ucieczek, kiedy pozbędę się tych nałogów, kiedy zobaczę swoje prawdziwe życie, co ja tak naprawdę poczuję. I ciężko czasami jest nam odczuć to, co nasze życie naprawdę nam pokazuje. Bo jest to dużo trudniejsza sytuacja niż nam się wydawało, dlatego tak często uciekamy w te szybkie rozwiązania. Jest jeszcze piąty krok, który warto zrobić. To jest moment, w którym trzeba zadbać o swoje relacje. Zrób w końcu porządek w swoich relacjach. Bez takiego uporządkowania swojego życia relacyjnego z innymi osobami, twoja zmiana prawdopodobnie nie jest możliwa albo będzie tak wolna, że w końcu się poddasz, że w końcu zrezygnujesz. I zastanów się, tak jak wiele moich klientów się zastanawia, dlaczego ty godzisz się na podtrzymywanie relacji, które cię wyniszczają.
Dlaczego otaczasz się toksycznymi osobami? Dlaczego pozwalasz, żeby ingerowały w twoje życie osoby, które podcinają ci skrzydła? Dlaczego otaczasz się osobami, które cię zniechęcają do zmiany, zniechęcają cię do walki o lepsze życie? Dlaczego te osoby są taką kulą u nogi, czy takim zaciągniętym hamulcem ręcznym? Dlaczego pozwalasz na to, żeby inne osoby wypełniały ci czas swoimi problemami, swoimi marzeniami, bo ty często realizujesz marzenia i potrzeby innych osób, a na swoje spychasz na ostatnie miejsce? Dlaczego pozwalasz na to, żeby inne osoby zrzucały na ciebie odpowiedzialność za swoje błędy, swoje potknięcia? Dlaczego pozwalasz na to, żeby ludzie karmili cię poczuciem winy? Zastanów się nad tym, bo to są ważne pytania. I zastanów się, czy potrafisz w tym momencie zawalczyć o siebie, postawić granice i ochronić samą siebie przed takimi wyniszczającymi relacjami. I zastanów się, czy w twoim otoczeniu jest ktoś, kto naprawdę szczerze może ci pomóc, kto jest dla ciebie życzliwy, kto w ciebie naprawdę wierzy, kto będzie cię wspierał w takich chwilach zwątpienia, w tych najtrudniejszych momentach, kiedy może stracisz z oczu sens tej zmiany, tej walki o lepsze życie. Czy masz kogoś, na kogo możesz naprawdę liczyć? I na końcu zastanów się, czy dla tej osoby poświęcasz wystarczającą ilość czasu, czy może marnujesz swój czas na osoby, które są bardziej natarczywe, toksyczne, trudne, ale domagają się tego twojego czasu, a ta osoba, która jest dla ciebie życzliwa, jest taka cicha, bezproblemowa. Dlatego tak jak ty, ta osoba jest spychana na ostatnie miejsce. Zastanów się nad tym. Wiem, że to był mocny odcinek. Jeżeli obejrzałeś czy obejrzałaś go do końca, to znaczy, że jesteś w wyjątkowym miejscu swojego życia. Ponieważ jest to moment, w którym możesz wziąć odpowiedzialność za swoje życie albo wyłączyć ten materiał, zapomnieć o tym wszystkim i po prostu wrócić do swojej codzienności, która i tak jest ucieczką. Bo jeżeli ty byś żył, czy byś żyła tu i teraz, to wiesz, że ta zmiana jest ci potrzebna. Natomiast jeżeli ty w swoim życiu ciągle od czegoś uciekasz, żyjesz w przeszłości, żyjesz w przyszłości, korzystasz z takich okazji do tego, żeby nakarmić się szybką dopaminą, uciec w nałogi, w kompulsywne zachowania i tak dalej, no to tak naprawdę nie masz świadomości, jak wygląda naprawdę twoje życie. Natomiast przyjdzie taki moment, zderzenie ze ścianą, kiedy ty sobie uświadomisz, jaka jest twoja sytuacja. Może to być za miesiąc, za pół roku, za rok, za 5 czy za 10 lat. Nie ma to znaczenia. Natomiast w tamtym momencie, kiedy często właśnie pojawiają się u mnie osoby, które mówią, ja już 5 lat temu powinienem coś zrobić ze swoim życiem, ale ja jeszcze bardziej to wszystko zagłuszałem. I wtedy te osoby mają poczucie straconego czasu. Dlatego taki materiał dla ciebie nagrywam i dla was go nagrywam, żebyście zdali sobie sprawę z tego, czy naprawdę jesteście szczęśliwi w swoim życiu. A jeżeli nie, to ten dzisiejszy dzień, ten moment, ta chwila jest najlepsza do tego, żeby dokonać zmiany. Bo każdy moment, który odkładacie w czasie, może spowodować, że wy po prostu będziecie mieli poczucie, że ten czas marnujecie, że ockniecie się za jakiś czas i będziecie sobie pluć w brodę, a mogłem to zrobić, czy mogłam to zrobić w tamtym momencie. Usłyszałam coś inspirującego, usłyszałem to i mogłem za tym pójść. Mogłem wziąć swoje życie w swoje własne ręce, przejąć stery tego życia, ale z jakiegoś powodu tego nie zrobiłem. Dlatego dajcie znać w komentarzu, czy jesteście gotowi na to, żeby zawalczyć o swoje życie. Tak naprawdę odczuć je, doświadczyć, zdać sobie sprawę z tego, co jest w tym życiu złego, spojrzeć w oczy swoim lękom, zmierzyć się z tym i zacząć pomału, z cierpliwością, małymi krokami odmieniać to swoje życie, ale właśnie z pełną odpowiedzialnością, z jakimś konkretnym planem na to, czego wy chcecie osiągnąć, żeby ta pustka, poczucie bezsilności, brak sensu w życiu, żeby to było coś, co było elementem waszego życia, ale z tego wyszliście. Tego wam życzę, zachęcam was do komentarzy i do następnego razu.